Siemanko ludziska, witam Gniezno Warszawa w takim imprezowym kolejnym bicie, w takim wydaniu, także lecimy z tym mordeczki. Liże lizak Mona Lisa daje potop w nadziei moje sceny w cyrku poleruję i przedstawiam ja nie sexy, bo sexy to jest laska, ja wiruję dość mocno very good łapię fantę, no i piję ze smakiem, no i impra rozkręcona po całości na języku słodki smak pozostaje, jest przyjemny w dotyku delikatnym rozróżniamy zapach i węch, no i smak oraz dotyk dźwigam ciężar jak trzeba, na siłowni lubię ćwiczyć, no i formę generować, to podstawa jest na życie, by wyglądać jak człowiek i mężczyzna prawdziwy, tańczę breka, no i dance to podstawa Air Force, no i sto, stoi Opel Corna, no i na imprze tańczy mors Na balety idę godnie i wariuję do muzyki przy głośniku, no i tańczę, no i biegam wokół parkietu, no i wir porywa mnie, no i wir w pralce ziomek jest, gdy ubrania się wirują, no i obrót kołostronny, jednostronny ziomek jest, no i fajnie ta koparka kopie w moim mózgu przeczesać dany teren trzeba ziomek i wygładzić go należy, by gotowy do uprawy bracie był. Dobry bas czuję ziomek na głośniku i wibruje bardzo dobrze, no i masaż dłoni fajny przez ten bas na głośniku, nowa gala rozpędzona i zaczęta z bardzo dobrym nastawieniem i pchamy ten wokal nad życie i czujemy dobry beat. Yo, dziękujemy za uwagę za ten beat, Gniezno Warszawa, także lecimy z tym mordeczki, yo, pozdro z takim imprezowym klimatem, yo.